Jest na świecie miłość, której imię srebrzystym promieniem objęło ziemię. Gdy ci będzie smutno, imię to wypowiedz, a przy tobie ona zjawi się.
Matka z radością poda dłoń. Gdy powiesz, Mario, w tobie ufność mam. Kiedy jesteś przy mnie, znika ból i z oczu łzy. Pragnę z tobą być, ty dodaj sił. Matka z radością poda dłoń. Gdy powiesz, Mario, w tobie ufność mam. Kiedy jesteś przy mnie, znika ból i z oczu łzy. Pragnę z tobą być, ty dodaj sił.
Jest w niej tyle ciepła, a w spojrzeniu jej troska i miłość matczyna gości. Otwórz serce swoje, schowaj ją głęboko i jak dziecko powiedz: kocham cię.
Matka z radością poda dłoń. Gdy powiesz, Mario, w tobie ufność mam. Kiedy jesteś przy mnie, znika ból i z oczu łzy. Pragnę z tobą być, ty dodaj sił. Matka z radością poda dłoń. Gdy powiesz, Mario, w tobie ufność mam. Kiedy jesteś przy mnie, znika ból i z oczu łzy. Pragnę z tobą być, ty dodaj sił.
Pokój, dobro, Maryja, serdecznie Was pozdrawiam, drodzy rycerze Niepokalanej, czciciele naszej ukochanej Matki Maryi. Dzisiaj modlimy się oczywiście jak co wieczór w intencji pokoju na świecie, na Ukrainie, w Rosji, Białorusi i wszędzie, po każdym ludzkim sercu. Modlimy się także w intencji wszystkich naszych wspólnot Rycerstwa Niepokalanej, w intencji wszelakich wyborów prezesów, te, które się odbyły, które się będą odbywać. Przypominamy, że każdy wybór jest zgłoszony do zarządu diecezjalnego w celu właśnie przeprowadzenia tych wyborów. Chcemy modlić się także w intencji wszystkich chorych, cierpiących, dzieci, młodzieży. W intencji zmarłych z mojej rodziny oraz dusze w czyśćcu cierpiących prosi Edyta. I oczywiście w intencji wszystkich małżeństw, szczególnie te, które przeżywają trudności, dla wszystkich innych o umocnienie w ich wzajemnym powołaniu. I każdą intencję, którą w sercu macie, która pewnie za moment pojawi się w komentarzu. Tajemnice bolesne, droga krzyżowa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, <clears throat> błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, <clears throat> módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, <clears throat> błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie. Święty nasz Ojcze Maksymilianie, módl się za nami. I jeszcze krótkie rozważania Ojca Maksymiliana.
Pewne jest, że Najświętsza Maryja Panna jest pośredniczką wszelkich łask. Nie ulega też żadnej wątpliwości, że każde nawrócenie niekatolika i każdy czyn uświęcający są dziełem łaski. Stąd też o tyle tylko można się spodziewać nawróceń i uświęceń, o ile dusza zbliży się do pośredniczki wszelkich łask i otrzyma od niej łaskę nawrócenia i uświęcenia. Dlatego też rycerz Niepokalanej ma szczególne zadanie w świecie – zdobyć serca dla Najświętszej Maryi Panny Niepokalanej, Matki wszelkiego nawrócenia i uświęcenia.
Każde nawrócenie jest dziełem łaski, zatem o tą łaskę dla naszych bliskich, w sposób szczególny dla tych, którzy gdzieś tam odeszli od Boga, módlmy się. Dziękujemy za to rozważanie przeczytane przez Małgorzatę. Najbliższe wydarzenia jutro w sobotę o godzinie 19 spektakl pod tytułem Lilia. Jest to taniec inspirowany Ewangelią i tajemnicami różańcowymi. Poprzez taniec wyrażony właśnie artyzm, który ma na celu właśnie też przybliżyć nas, zbliżyć nas do Niepokalanej i do naszego Ojca w niebie. W niedzielę o 15 spotkanie rycerstwa, o 17 spotkanie Franciszkańskiego Zakonu Świeckich. Życzę Wam dobrej, spokojnej nocy w tych wszystkich Waszych intencjach. A teraz niech Pan Wam błogosławi. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Dobrej nocy. Jutro jest ten spektakl, więc umówmy się może na 19, na 21:30, bo spektakl będzie trwał minimum godzinę, później spotkanie jeszcze męskiej wspólnoty, więc troszkę wszystko się opóźni. Do jutra z Bogiem.